Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Analog Foto Pasja. Dzisiejszy odcinek jest inspirowany tym, że zacząłem segregować swoje stare fotografie i znalazłem tą fotografię. Fotografia ta była robiona jakieś półtora roku temu, jesienią, kiedy było naprawdę bardzo kolorowo. Oczywiście ona jest podkręcona jeszcze, ale zrobiłem tą fotografię starym obiektywem Zeiss Sonnar 135 ze światłem 3,5 i aparatem cyfrowym, czyli Sonnar podłączyłem do aparatu cyfrowego i tak sobie pomyślałem, że może Was to zainteresować i zrobimy taką serię co jakiś czas obiektywów, które można podłączyć do aparatów cyfrowych. Tak więc zapraszam Was serdecznie na odcinek z obiektywem Zeiss Sonnar podpiętym pod cyfrową lustrzankę Canona. Jeśli ten przycisk jest na czerwono, to źle. Kliknij subskrybuj, a następnie kliknij w dzwoneczek, a YouTube powiadomi Cię o każdym nowym filmie na kanale Analog Foto Pasja. Zdjęcie, które widzieliście na samym początku, było wykonane dokładnie w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu stałem i zrobiłem na wprost zdjęcie. Wtedy oczywiście było troszkę więcej liści, było czerwono, żółto, zielono. To wszystko jeszcze podrasowałem w programie graficznym. Wyszło, jak wyszło, możecie sami ocenić. Mi osobiście się to podoba. Obiektyw Zeissa naprawdę bardzo fajnie rysuje. Dziś postaram się zrobić znowu w tym miejscu fotografię i obejdziemy sobie ten lasek, porobimy trochę zdjęć Zeissem i opowiem Wam troszkę wiadomości suchych, technicznych o tym obiektywie. Oczywiście ja, jak to ja, fotografuję praktycznie zawsze na manualu i mamy tutaj ustawione w tym momencie ISO 200, 1/320 sekundy, obiektyw przysłona mamy 8 i zdjęcie, jak mi się uda nacisnąć, może mi się uda, udało się. W aparacie wyszło tak. Ale zobaczcie teraz jeszcze po delikatnej obróbce. Zobaczcie, jaki fajny kadr może być tutaj. Oczywiście tutaj mamy śmietnik gdzieś, Te ławki, trochę ten śmietnik mi tam przeszkadza. No można by go usunąć w programie graficznym, ale spróbuję to zrobić w taki sposób, w taki i oczywiście pionowo. I chodzi mi o tą grę światłocieni, czyli te cienie na drzewie, cienie na ścieżce odbijające się od tej siatki. No bardzo fajnie według mnie to wygląda, więc działam. Zrobię to prawdopodobnie na przysłonie 16, żeby mieć dość sporą głębię ostrości. Drodzy moi mili, tak więc przyjrzyjmy się temu wspaniałemu obiektywowi, jakim jest Carl Zeiss Jena Sonnar ze światłem 3,5 i ogniskową, stałą ogniskową 135 mm. Jak wspomniałem, światło 3,5 i to jest najmniejsza przysłona, największą jest 22. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie działa. Obiektyw jest cały metalowy i szklany oczywiście. Więc nie ma tutaj żadnego plastikowego bubla, mógłbym tak powiedzieć. Oczywiście obiektyw na gwint M42. Obiektyw był produkowany w latach 1970-1980. I pewnie niektórych z Was ciekawi, jak taki obiektyw możemy podłączyć do na przykład takiej lustrzanki cyfrowej, którą uważam, że jest to ostatnia lustrzanka, ostatni aparat Canona, bo potem już były <clears throat> kamery i tu nie można nic nagrywać i nic dziwnego robić. Manual najlepiej i poszedł w teren. Tak więc w jaki sposób podłączyć ten obiektyw do takiego aparatu? Potrzebujemy takiej oto przejściówki. Ja wybrałem przejściówkę z chipem, który pozwala mi, łączy się z tymi slotami tutaj i pokazuje mi punkty AF, co dla mnie ślepca jest bardzo, bardzo przydatne. Z tej strony mamy, no zresztą tu ładnie jest napisane, M42 na EOS. Takie przejściówki macie na słynne Sony serii A, na Nikony, chociaż do Nikonów powiem szczerze nie jestem przekonany, bo ja nigdy w życiu nie fotografowałem lustrzanką Nikona cyfrową. Cyfrową lustrzanką Nikona. O, nie ma jak to dobra składnia. Więc tą przejściówkę w najzwyklejszy sposób nakręcamy na obiektyw. Czerwone, czerwone i nie działa. <laughs> Działa. I zapinamy do aparatu. Po sprawie. Mamy obiektyw z gwintem M42 w aparacie cyfrowym podpięty, więc możemy troszkę udawać analoga. Chociaż nie, no nie możemy udawać analoga, ale mamy namiastkę. Nie ma tutaj autofokusa, możemy sobie ustawić automatyczną przysłonę, ale to nam nic nie da, bo tego tutaj ten aparat nie będzie obsługiwał, więc tylko i wyłącznie manualna przysłona i tylko i wyłącznie manualne ostrzenie. Mega po prostu. Tak więc taka prosta sprawa. Obiektyw waży dokładnie 430 gram i mierzy niecałe 10 cm. Jest naprawdę kompaktowy i malutki. Ma jeszcze coś takiego fajnego, jak taka niby przysłona, osłona przeciwsłoneczna, na którą jeszcze możemy jakiś tulipan sobie dokręcić albo coś w tym stylu. Powiedziałem, że nie ma nic tutaj plastikowego, a chyba plastikowe tak pod palcem, bo to jest metalowe. Regulacja przysłony jest metalowa, ale tutaj tak pod palcem czuję, że ten manual, automat może być plastikiem, chociaż nie jestem pewny. Wyczytałem, że obiektyw jest totalnie metalowy i totalnie szklany i naprawdę pięknie rysuje, co chyba mogliście się przekonać sami. Pomimo dość pięknego słońca zrobiło się pioruńsko zimno, więc kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że troszkę przekonaliście się do starych obiektywów, do starego obiektywu, jakim jest Zeiss Sonnar 135 ze światłem 3,5. Będą od czasu do czasu pojawiały się odcinki właśnie z obiektywami, ze starymi obiektywami, które będzie można podłączyć do lustrzanki cyfrowej. Tak więc zapraszam Was na kolejne odcinki. Do zobaczenia.
Jeśli ten przycisk jest na czerwono, to źle. Kliknij subskrybuj, a następnie kliknij w dzwoneczek, a YouTube powiadomi Cię o każdym nowym filmie na kanale Analog Foto Pasja.